Mam wiadomości. Nielsen dowiedział się, kto nas zdradził? Tak. Kto to? Miguel? Niestety nie. Feretti? Kto to jest? Esperanza. Jutro ma spotkanie z Zambrano. To szaleństwo. Szpiegostwo gospodarcze to poważne przestępstwo. Mam to zgłosić policji? Nie. Nikomu nic nie mów. Ja się tym zajmę. Turka, on nie przyszedł. Czekałam w barze godzinę. Mam mnie w nosie. Nie uspokoję się. Wyglądam jak idiotka. Wystroiłam się dla niego, a on nie przyszedł. Rozumiem. Jeśli chciał się mnie pozbyć, mógł mi powiedzieć. Nie wie, z kim zadarł. Martin. Co tu robisz? To samo chcę wiedzieć. Dlaczego spotykasz się z moim największym rywalem? Co? Jaśnie? Dlaczego mnie zdradziłaś? Nie wiem, o czym mówisz. Nie wierzę. Długo jeszcze zamierzasz mnie oskarżać? Wczoraj zaprzeczyłaś. A dzisiaj masz spotkanie z Pedro Sambrano. Niczemu nie zaprzeczam Świetnie, ile ci płaci? Co? Ile ci płaci? Zamierzasz zniszczyć mój kolejny kontrakt? Co? Sprzedałaś tamten, zdradziłaś mnie Ile ci płaci? Zaraz Co Monita robi z Martinem Quesado? Powiedz ile Nie masz o niczym pojęcia Najpierw twierdzisz, że mnie kochasz, a potem mnie zdradzasz Nigdy bym cię nie zdradziła Co cię łączy z Zambrano? Nie powiem. Ostatni raz mnie dotknąłeś. Idioto. Monita nie przyznała się, że pracuje dla Sambrano. Boję się, że to pomyłka. A jeśli to nie ona, mam nadzieję, oskarżyły mnie o poważne przestępstwo. Więc po co umawia się z twoim rywalem? Z jakiego powodu? Nie wiem. Kimberly nic nam nie powie, ale Ferretti, owszem. Szefie, wzywałeś mnie. Naucz się pukać. Często o tym zapominam. Nie wiem po co wymyślili drzwi. Nie wygłupiaj się, to poważna sprawa. Widzę po waszych minach. Uspokój się. Mogę ci mówić po imieniu? Nie. Co łączy Monite z Sambrano? Nie udawaj. Kto to jest? Co ją łączy z Sambrano? Omal go nie pobiłeś na ulicy? Jasne. Nie wiedziałem, jak się nazywa. Co go łączy z monitą. Z tego co wiem nic Widziałem ich razem. Bo sambrano jest... jak to się mówi, jej ojcem. Nie wierzę. Najpierw Martin pyta, czy jestem twoim szpiegiem, a teraz ty, czy szpieguję dla Martina. Za kogo się uważasz? To dziwne, że pojawiłeś się tak nagle. Nie jestem niczym śpiegiem, bo Sambrano. Sam brano. Wszystko jedno. Mama zostawiła mi list, w którym napisała, że jesteś moim ojcem. Chciałam Cię poznać. Tylko tyle? Tak. Nie chcesz pieniędzy? Masz prawo do mojego majątku jako córka. Uważasz, że przyszłam tu dla pieniędzy? Jasne. Jesteś biedna, ale nie pójdzie ci łatwo. Najpierw przynieś mi wynik testu DNA. To nie będzie konieczne. Nie chcę mieć takiego ojca jak ty, bo Sam Sambrano, wszystko jedno. Nie, dziękuję. Co tu robisz? Przyszedłem przeprosić. Za co? Za to, że w ciebie zwątpiłem. Który to już raz? Dlaczego nie powiedziałaś, że to twój ojciec? Po co, jeśli mi nie ufasz? Racja. Wybaczysz mi? Nie wiem. Płaczesz przeze mnie? Więc dlaczego? Ojciec mnie nie kocha. Jak to? Co twój ojciec? Żałuję, że nim jest. Co się stało? Co powiedział? Że przyszłam po jego pieniądze. Nie wierzę, że jestem jego córką. Mam przynieść wyniki testu ADN, DNA. Znowu mnie poprawiasz. Idź sobie. Zostaw mnie jak wszyscy. Nigdy cię nie opuszczę. Kocham cię. Nie zostawiaj mnie. Nigdy. Wiesz, co zrobimy? Co? Pójdziemy do Twojego ojca. Nie, idziemy. Nie. Porozmawiamy z nim. Nie chcę. Nie chcę mieć z nim nic wspólnego. Nie zależy mi na nim, ani jego pieniądzach. To Twój ojciec. Nie kocha mnie. Ty go nie wiesz. Porozmawiam z nim. Poznałem Twoją mamę. Przekonam go. Jeśli nie uwierzy, zrobisz badania. Nie chcę. To twój ojciec. Odwieście? Tak. Co Niewidoma prowadzi samochód. Dobrze, że jesteś. Debora prowadziła. Przestań kłamać. Przysięgam, że ona. Wstydź się, głupia. Mów prawdę. Dobrze, ja widzę. Okłamałam cię, ale robiłam to, żeby cię zatrzymać. Nie chcę, żebyś mnie rzucił. I to dla tej idiotki. Jeszcze raz mnie tak nazwiesz? Przestań. Dość. Mów. Przepraszam, ale ty też mnie okłamałeś. A ona kikę. Co to ma do rzeczy? Wszyscy kłamiemy, nie ma wyjątku. Wybaczcie. Taksówka. Muszę lecieć. Spadaj. Musimy porozmawiać. Czekaj, najpierw się uspokój. Racja. Niech prawnicy zajmą się wszystkim. Jak to? Moje małżeństwo właśnie się skończyło. Jechać z tobą? Sam to załatwię. Podrzucę cię do domu. Jak to mumia widzi? Prowadziła samochód. Jest gorsza niż myślałam. To wcielony diabeł. Na szczęście nie będzie już dłużej kłamać. Nie wierzę. Co na to, książę? Nic, bo uciekła. Ale wiesz, co mi powiedział? Co? Że to koniec jego małżeństwa. To jasne. Powinnaś się cieszyć. Nareszcie będziecie razem. Co jest... Jestem bokserką i wiem, kiedy przeciwnik jest niebezpieczny. Konstansa przypomina rozjuszoną kotkę. Wbije pazury tam, gdzie najbardziej zaboli. Martin przytnie jej te pazury, na pewno? Odbierze mu to, co kocha najbardziej. Dzieci, martwię się o nie. Nie chcę, żeby cierpiały. Przestań się tym przejmować. Martin jest dla ciebie stworzony. Musicie być razem. Oby. Zamknij się, nie wiesz o czym mówisz. Po wypadku nie widziałam przez dwa dni. Potem nagle odzyskałam wzrok. I co zobaczyłam? Nie macie pojęcia. Powiem wam. Ujrzałam, jak wasz ojciec całuje się z Monitą. Przestań, chodźmy na górę Całowali się w biurze Z tobą rozmówię się później Okłamywałaś nas, nigdy ci tego nie wybaczę A ja muszę ci wybaczyć wyjazd z Monitą? O czym ty mówisz? O twoim miesiącu miodowym Co? O wyjeździe do Las Lenias nie planowałem tego, ale wiem, że świetnie się bawiłeś. Co? Chcesz zobaczyć? Tak. Mam tu płytę, na której jesteście razem w pokoju hotelowym. Obejrzysz to? Wysłałaś kogoś za mną? Ależ skąd? Sama pojechałam. Przebrałam się za pokojówkę i ustawiłam w waszym pokoju kamery. Chciałam sprawdzić, czy rzeczywiście mnie zdradzasz. Okazało się, że tak. Może i kłamałam, może jestem histeryczką, ale ty nie jesteś lepszy ode mnie. Czego chcesz? Ciebie. To koniec naszego małżeństwa. Chcesz rozwodu? Prosiłem się o to wiele razy. Owszem, pamiętam. Chcę rozwodu. Nie dostaniesz go. Będziesz ze mną. Nie pozwolę ci odejść. Nigdy. Nie zostaniesz. Po co chcesz być ze mną na siłę? Zastanów się, jakie konsekwencje przyniesie rozwód. Nie wiem o czym mówisz. Nie? Spokojnie. Starze ci czasu na przemyślenia, kiedy wyniesiesz się z domu. Wyprowadzić się z własnego domu, z naszego domu. A może mam zrealizować umowę przed przedślubną? Pamiętaj, że trzymam dowody twojej zdrady. Zatrzymaj cały majątek, ale nie odbieraj mi dzieci. To ja jestem ich prawnym opiekunem. Nie kochasz ich, zostaw dzieci. Kocham je na swój sposób. Dlaczego mi to robisz?

Zastanowię się, jeśli znowu się z nią spotkasz, nie zobaczysz więcej swoich pupili.